80 funtów tygodniowo na zakupy w Londynie. James uważał to za normę. Dobra pensja, przyzwoity supermarket, zwykłe jedzenie. Po przeprowadzce do Polski w celach służbowych wszedł do miejscowego sklepu tylko po chleb. To, co wydarzyło się później, zmusiło go do przemyślenia całego swojego życia. James Carter stał przed regałem z pomidorami w warszawskiej Biedronce i nie mógł uwierzyć własnym oczom. Przed nim leżały duże, jasno-czerwone pomidory z zielonymi ogonkami, emanujące prawdziwym pomidorowym aromatem. Tym samym, który pamiętał z dzieciństwa spędzonego na wsi u babci w Devon. Pochylił się bliżej, wciągnął powietrze. Zapach był intensywny, świeży, żywy. Wziął jeden pomidor do ręki. Jędrny, sprężysty, ale nie kamienny, z cienką skórką, przez którą przeświecał sok. James, 40-letni specjalista IT z Londynu, przeprowadził się do Warszawy 3 tygodnie temu w ramach kontraktu służbowego. Jego firma otwierała biuro w Polsce i zaproponowano mu objęcie kierownictwa lokalnego zespołu programistów. Pensja pozostała brytyjska, ale życie było już polskie i to już zaczynało go zaskakiwać każdego dnia. Pierwsze, co go uderzyło po przeprowadzce, to jedzenie, a ściślej jego jakość i cena. W Londynie James przyzwyczaił się do robienia zakupów w Tesco lub Sainsbury's, wydając na tygodniowe zakupy dla siebie samego około 70-80 funtów. I to przy założeniu, że brał najprostsze rzeczy – kurczaka, warzywa, mleko, chleb, owoce. Nic wykwintnego, żadnych delikatesów, po prostu podstawowy zestaw do przygotowania kolacji i śniadań. Ale jakość tych produktów była przygnębiająca. Pomidory w brytyjskich supermarketach były bez smaku, wodniste, z grubą skórką, której nie dało się przerzuć, leżały miesiącami i się nie psuły, nie dlatego, że były świeże, ale dlatego, że były genetycznie modyfikowane i przetworzone chemią do stanu plastiku. Ogórki chrupały, ale nie miały smaku. Truskawki wyglądały idealnie. Jednakowe owoce jak z obrazka, ale jak się je próbowało, rozczarowywały, bo były kwaśne i twarde. Mięso też było problemem. Piersi z kurczaka w opakowaniach próżniowych wyglądały normalnie, ale po przygotowaniu zmniejszały się o połowę, bo były napompowane wodą. Na patelni wydzielała się biała piana, kurczak stawał się gumowy, bez smaku. Wołowina kosztowała szalone pieniądze. 20 funtów za kilogram przyzwoitego steku, a tani mielony był tłusty i wątpliwego pochodzenia.
Produkty mleczne to osobna historia. Mleko w Wielkiej Brytanii często okazywało się ultrapasteryzowane, o długim terminie przydatności, ale z dziwnym posmakiem. Ser był albo drogi, importowany, albo tani i bez smaku brytyjski cheddar, który nadawał się tylko do kanapek. Chleb to w ogóle katastrofa.
Krojone bochenki w plastikowych torebkach, miękkie jak gąbka, słodkawe, o składzie, gdzie połowa składników to konserwanty i polepszacze. Prawdziwy chleb z chrupiącą skorupką i miękiszem można było znaleźć tylko w drogich piekarniach, a kosztował 3-4 funty za bochenek. James nie był smakoszem, nie czytał blogów kulinarnych i nie oglądał programów szefów kuchni. Był po prostu zwykłym człowiekiem, który lubił dobrze zjeść, ale w Londynie stało się to luksusem. Miał dobrą pensję, około 5000 funtów miesięcznie, ale po opłaceniu wynajmu mieszkania, 1800 funtów za kawalerkę w strefie 2, transportu 150 funtów za bilet miesięczny, opłat za media 150 i innych wydatków, wolnych pieniędzy zostawało niewiele. I wydawanie ich na drogie, jakościowe jedzenie wydawało się niedopuszczalnym luksusem. Dlatego kupował to, co było dostępne. Pomidory bez smaku, wodnistego kurczaka, plastikowy chleb. I pogodził się z tym, jak pogodziły się miliony Brytyjczyków. Jedzenie przestało być przyjemnością, stało się po prostu paliwem dla organizmu. I teraz stał w polskim supermarkecie, trzymał w ręku pomidor, który pachniał prawdziwym pomidorem i nie mógł uwierzyć. Spojrzał na cenę – 4,90 za kilogram. Szybko przeliczył w myślach – około funta. W Londynie przyzwoite pomidory kosztowały minimum 3-4 funty za kilogram, a te polskie wyglądały lepiej. Położył kilogram pomidorów do koszyka i ruszył dalej przez dział warzywny. Ogórki. Mocne, ciemnozielone z kolcami. Wziął jeden, powąchał, pachniał ogórkiem, nie plastikiem. 2,50 za kilogram. 50 pensów. W Wielkiej Brytanii minimum 2 funty. Papryka. Żółta, czerwona, pomarańczowa, wszystkie grubościenne, błyszczące, świeże. 7 złotych za kilogram, 1,5 funta. W Londynie jedna papryka kosztowała funt półtora. Sałata, kędzierzawa, zielona, z korzeniami, jakby dopiero co z grządki. 3 złote za pętek. W Wielkiej Brytanii opakowanie zwiędłego sałaty kosztowało 2 funty. James chodził po dziale i narastało w nim zdumienie. Ziemniaki, młode, czyste, równe, 3 złote za kilogram. Marchewka, słodka, jasna, niesucha, 2 złote. Kapusta, biała, zwiarta, ciężka, 1,5 złotego za kilogram. To były grosze w brytyjskim rozumieniu, a jakość była wielokrotnie wyższa.
Przeszedł do działu mięsnego. I tu czekał go nowy szok. Piersi z kurczaka. Różowe, świeże, bez nadmiaru wilgoci. 15 złotych za kilogram. 3 funty.
W Londynie 8-10 funtów. Wieprzowina, kotlety, schab, żeberka, wszystko wyglądało, jakby rzeźnik właśnie poćwiartował tuszę. Ceny 20-30 zł za kilogram, 4-6 funtów. W Londynie dobra wieprzowina kosztowała 12-15 funtów. Wołowina, steki ribeye, polędwica, antrykot leżały na wystawie, marmurowe, z żyłkami tłuszczu, które obiecywały soczystość przy smażeniu. 50-70 zł za kilogram, 10-15 funtów. W Londynie taki stek kosztował 25-30 funtów za kilogram, a często i więcej. James wziął opakowanie piersi z kurczaka, potem dodał kotlety schabowe, potem nie wytrzymał i położył mały stek. W sumie nabrał mięsa za 40 zł, 8 funtów. W Londynie taki zestaw kosztowałby minimum 30 funtów. Dalej był dział mleczny. Mleko w szklanych butelkach i kartonowych opakowaniach od różnych producentów. Wziął butelkę. 3% tłuszczu, świeże z gospodarstwa, 4 zł za litr, mniej niż funt. Spróbował później w domu. Mleko było gęste, słodkawe, prawdziwe. Nie ta wodnista papka, którą sprzedawano w Wielkiej Brytanii. Śmietana. 20% tłuszczu, gęsta, śnieżno-biała, 5 zł za pół kilograma. W Londynie małe opakowanie śmietany kosztowało 3 funty i była kwaśna i rzadka. Twaróg. Ziarnisty, świeży, z prawdziwym mlecznym smakiem. 6 zł za pół kilograma. W Wielkiej Brytanii twaróg był rzadkością i kosztował szalone pieniądze. Sery. Cała gablota. Polskie, francuskie, włoskie, holenderskie. James wziął lokalny ser. Twardy, dojrzały, z oznaczeniem, że zrobiony w polskiej serowarni. 20 zł za 300 gramów. 4 funty. W Londynie dobry ser kosztował 8-10 funtów za taki sam kawałek. Doszedł do działu pieczywa i tu czekał go ostateczny cios. Przed nim stały regały z chlebem, dziesiątki rodzajów. Biały, szary, żytni, z ziarnami, z otrębami, bagietki, bułki, rogaliki, pączki. Pachniało świeżym pieczywem, nie sztucznym aromatem, ale prawdziwym drożdżowym ciastem. Wziął bochenek chleba żytniego, ciężki, zwarty, z grubą skórką. 3,50, 70 pensów. W Londynie taki chleb kosztowałby 4-5 funtów, jeśli w ogóle można by go było znaleźć. James doszedł do kasy z pełnym koszykiem. Pomidory, ogórki, papryka, sałata, ziemniaki, marchewka, kurczak, wieprzowina, stek, mleko, śmietana, twaróg, ser, plus jeszcze jajka, masło, makaron, kaszę. Kasierka przebiła wszystko. 87 złotych. Wyciągnął kartę, zapłacił, przeliczył w myślach. 18 funtów.
18 funtów za pełny koszyk jakościowych produktów, których starczy na tydzień. W Londynie wydawał 70, 80 funtów na zakupy znacznie gorszej jakości. Wyszedł z supermarketu z torbami w rękach, wsiadł do tramwaju i przez całą drogę do domu przetwarzał to, co zobaczył.
To nie była jednorazowa promocja ani specjalna oferta. To były zwykłe ceny zwykłego polskiego supermarketu. Nie premium, nie elitarnego. Zwykłego, do którego chodzą miejscowi mieszkańcy po codzienne zakupy. W domu rozpakował torby, rozłożył wszystko na kuchennym stole i po prostu stał, patrząc na produkty. Pomidory świeciły się na czerwono, papryka błyszczała, mięso emanowało świeżym zapachem, chleb chrupał skórką. To było prawdziwe jedzenie, nie półprodukty, nie chemia, nie plastik. Postanowił przygotować coś prostego. Sałatkę z pomidorów i ogórków, smażonego kurczaka z ziemniakami. Zaczął kroić pomidora, nóż łatwo wchodził w miąższ, sok kapał na deskę. Nasiona były duże i soczyste. Spróbował kawałek, smak eksplodował w ustach. Słodki, z lekką kwaskowatością, nasycony. Prawdziwy pomidor, jaki powinien być. Ogórek chrupał pod nożem, pachniał świeżością. Papryka była soczysta, słodka. Pokroił wszystko, polał oliwą i solą. Żadne sosy nie były potrzebne, produkty mówiły same za siebie. Kurczaka po prostu posolił, popieprzył i usmażył na patelni. Mięso nie wydzielało wody, nie pieniło się, po prostu się smażyło, pokrywając się złotą skórką. Zapach był niesamowity. Kiedy spróbował, kurczak był delikatny, soczysty, z prawdziwym kurczakowym smakiem, nie gumowy, nie mdły. Ziemniaki ugotował. Doprawił śmietaną. Śmietana była gęsta, łyżka w niej stała, smak był nasycony, śmietankowy. James usiadł przy stole, spojrzał na talerz i zrozumiał. To była pierwsza normalna kolacja od kilku lat. Nie droga, nie w restauracji, po prostu domowe jedzenie z prostych produktów. Ale smak był taki, jakby przygotowywał go profesjonalny szef kuchni z premium składników. Jadł powoli, delektując się każdym kęsem i w głowie kręciła się jedna myśl. Jak to się stało, że w Wielkiej Brytanii, jednym z najbogatszych krajów świata, nie można kupić normalnych produktów za przyzwoitą cenę, a w Polsce, którą na Zachodzie uważa się za biedny wschodnioeuropejski kraj, to jest elementarne? Następnego dnia w pracy opowiedział o tym swoim nowym polskim kolegom. Wymienili spojrzenia, uśmiechnęli się i powiedzieli, że tak, słyszeli, że w Wielkiej Brytanii z jedzeniem jest źle, ale nie myśleli, że aż tak. Dla nich kupowanie świeżych warzyw i jakościowego mięsa było czymś zwyczajnym, oczywistym. Jeden z nich kolegów, Maciej, 30-letni programista, który pracował rok w Londynie, potwierdził słowa Jamesa. Kiedy mieszkał w Wielkiej Brytanii, był zszokowany jakością jedzenia w supermarketach. Pomidory, które nie pachną, chleb, który nie czerstwie tygodniami, mięso, które zamienia się w gumę. Wydawał ogromne pieniądze na jedzenie, ale i tak nie mógł się normalnie odżywiać.
Kiedy wrócił do Warszawy, pierwszą rzeczą poszedł na targ, kupił kilogram pomidorów i zjadł je po prostu tak, z chlebem i solą. Przyjemność była niesamowita. Inna koleżanka, Kasia, dziewczyna około 25 lat, opowiedziała, że jej siostra mieszka w Manchesterze i za każdym razem, kiedy przyjeżdża do Polski, upycha walizkę polskimi produktami, kiełbasami, serami, chlebem, nawet mrożonymi pierogami. W Wielkiej Brytanii nie może znaleźć niczego podobnego pod względem smaku i ceny.
James słuchał i rozumiał, że to nie jest jego osobiste wrażenie, to systemowy problem. Wielka Brytania, wychodząc z Unii Europejskiej, stanęła w obliczu inflacji, zerwania łańcuchów logistycznych, wzrostu cen. Ale nawet przed Brexitem jakość produktów w brytyjskich supermarketach była wątpliwa. Kraj opętany efektywnością i zyskiem poświęcił jakość jedzenia na rzecz niskich kosztów własnych i długiego okresu przydatności. Polska natomiast, pomimo niższego poziomu życia w porównaniu z Wielką Brytanią, zachowała kulturę jakościowego jedzenia. Tu nadal działały małe gospodarstwa, lokalni producenci, tradycyjne piekarnie. Ludzie cenili smak, a nie tylko termin ważności i wygodę opakowania. W weekend James postanowił pójść dalej. Udał się na warszawski targ Hala Mirowska, o którym opowiadali mu koledzy. To był kryty targ, gdzie handlowali rolnicy i mali producenci. Wszedł do środka i ogarnęła go atmosfera prawdziwego rynku. Zapachy, głosy, kolory, lady uginały się od produktów. Warzywa i owoce leżały górami. Jabłka dziesiątek odmian, gruszki, śliwki, winogrona, rzędy mięsne, tusze, szynki, kiełbasy, wędliny, lady mleczarskie, sery, twaróg, masło, śmietana, rzędy rybne, świeża ryba na lodzie, wędzona, suszona, sklepy piekarskie, bochenki, bułki, rogale, wypieki. James podszedł do warzywniaków. Starsza kobieta, która tu handlowała, zobaczyła zagubionego cudzoziemca i uśmiechnęła się. Zapytała po angielsku, czy potrzebuje pomocy. Skinął głową i poprosił o pokazanie najlepszych pomidorów. Wzięła duży ciemnoczerwony pomidor, prawie bordowy, podała mu. James powąchał. Aromat był jeszcze silniejszy niż tych, które kupił w supermarkecie. Kobieta wyjaśniła, że to odmiana, którą sama uprawia na działce pod Warszawą. Bez chemii, tylko obornik i woda. Cena 8 zł za kilogram. James kupił 2 kilogramy. Potem wziął ogórki, małe, kolczaste, pachnące latem. Paprykę, którą uprawiała w szklarni. Cebulę, czosnek i zioła. Wszystko świeże, wszystko z ziemi, wszystko prawdziwe. Przeszedł do rzędu mięsnego. Rzeźnik, duży mężczyzna w fartuchu, ćwiartował tuszę wieprzową. James poprosił o kotlety. Rzeźnik odciął kilka kawałków prosto przy nim, zważył, zapakował. 30 zł za kilogram, mięso parowe, jeszcze ciepłe, z żyłkami, które obiecywały smak.
James kupił kiełbasę, domową wędzoną, którą rzeźnik robił sam. Spróbował kawałka, który mu zaproponował. Eksplozja smaku, dym, przyprawy, mięso. Nic wspólnego z plastikowymi kiełbasami z brytyjskich supermarketów. Na ladzie mleczarskiej kupił ser. Twardy, dojrzały, z niebieską pleśnią, z mleka koziego. Każdy gatunek sprzedawca dawał spróbować. W Wielkiej Brytanii w supermarketach nikt nie daje spróbować. Bierz i płać.
W sklepie piekarskim kupił ogromny bochenek wiejskiego chleba, kilogram i pół, na zakwasie, z grubą skórką, 6 złotych. W Londynie taki chleb kosztowałby 8-10 funtów, jeśli w ogóle można by go było znaleźć. Wyszedł z targu z ciężkimi torbami i szczęśliwą twarzą. Wydał około 100 złotych, czyli 20 funtów. Kupił produktów na tydzień, przy tym jakości, o jakiej Wielkiej Brytanii można było tylko marzyć. W domu rozłożył wszystko na stole, zrobił zdjęcie i wrzucił na Instagrama z podpisem, że w Polsce odkrył na nowo, czym jest prawdziwe jedzenie. Pod postem od razu zaczęły pojawiać się komentarze. Brytyjscy znajomi pisali z zazdrością, polscy znajomi śmiali się i mówili, że jeszcze nic nie widział. Trzeba jechać na wieś, tam w ogóle bajka. James zaczął gotować. Zrobił sałatkę z tych targowych pomidorów, pokroił, posolił, dodał cebulę i olej. Spróbował. Smak był tak nasycony, że oczy zamknęły się z przyjemności. To nie był zwykły pomidor. To był koncentrat lata, słońca, ziemi. Usmażył kotlety. Mięso skwierczało na patelni, pokrywało się rumianą skórką, pachniało tak, że ślinka ciekła. Gotowe kotlety były soczyste, delikatne, rozpływały się w ustach. Wieprzowina miała prawdziwy smak wieprzowiny, nie gumową konsystencję i nie wodnistość. Odkroił kawałek chleba, skórka chrupnęła, miękisz był porowaty, z dużymi dziurami, pachniał kwaskowatością zakwasu. Posmarował masłem. Masło było tłuste, żółtawe, prawdziwe śmietankowe, nie margaryna. Ugryzł. Chleb był smaczny sam w sobie, bez żadnych dodatków. James siedział w kuchni, jadł i myślał o tym, jak bardzo zmieniło się jego życie przez 3 tygodnie w Polsce. Pensja pozostała ta sama, brytyjska, wysoka, ale teraz mógł sobie pozwolić na jedzenie jakościowej żywności każdego dnia, nie licząc pieniędzy, nie wybierając między smakiem a ceną. W Londynie nie oszczędzał na jedzeniu, bo czynsz i inne wydatki pożerały większość pensji. Tu w Warszawie wynajem mieszkania kosztował 2,5 tysiąca złotych, czyli 500 funtów za dwupokojowe mieszkanie w dobrej dzielnicy. 3,5 raza taniej niż maleńka kawalerka w Londynie. Opłaty za media 300 złotych, 60 funtów. W Londynie 150 funtów. Transport 100 złotych za bilet miesięczny, 20 funtów. W Londynie 150 funtów.
Wychodziło, że przy tej samej pensji w Polsce zostawało mu 3-4 razy więcej wolnych pieniędzy. I za te pieniądze mógł kupić produkty 10 razy lepszej jakości niż w Wielkiej Brytanii. To była jakaś ekonomiczna anomalia, ale działała na jego korzyść. James zaczął eksperymentować z gotowaniem. W Londynie prawie nie gotował. Po co, skoro produkty bez smaku? Jadł półprodukty, zamawiał jedzenie, przekąsał kanapkami. Tu, gdy pod ręką były jakościowe składniki, gotowanie stało się przyjemnością.
Robił duszoną wieprzowinę z warzywami, mięso robiło się miękkie, warzywa zachowywały smak. Piekł kurczaka z ziemniakami, wychodziło aromatyczne, soczyste. Gotował zupy na rosole mięsnym, z prawdziwymi warzywami, z ziołami. W Wielkiej Brytanii nie gotował zup, bo rosół wychodził mętny i niesmaczny, warzywa rozgotowywały się na papkę. Próbował polskich dań. Bigos, żurek, pierogi z kapustą i grzybami. Kupował gotowe w stołówkach albo gotował sam według przepisów z internetu. Polska kuchnia okazała się syta, smaczna, uczciwa, bez wykwintności, ale z duszą. Koledzy w pracy zauważyli zmiany. James zaczął przynosić obiady z domu. Pojemniki z duszonym mięsem, sałatkami, zupami. Wcześniej w Londynie kupował kanapki w firmowej stołówce lub w najbliższym Pret a Manger. 5-7 funtów za suchą bułkę z listkiem sałaty i kawałkiem niezidentyfikowanego mięsa. Maciej, jego kolega, pewnego razu powąchał powietrze, gdy James podgrzewał obiad i powiedział, że pachnie jak u babci na wsi. James uśmiechnął się i odpowiedział, że dla niego pachnie jak w dzieciństwie, kiedy jedzenie było jeszcze prawdziwe, a nie plastikowe. Zaczęli rozmawiać i Maciej opowiedział, że w Polsce kultura domowego jedzenia jeszcze żyje. Ludzie gotują w domu, przekazują przepisy, chodzą na targi, wiedzą, skąd pochodzą produkty. Oczywiście młodzież coraz częściej je w restauracjach i fast foodach, ale tradycja jeszcze nie umarła. W Wielkiej Brytanii ta tradycja umarła dawno temu. Rewolucja przemysłowa, urbanizacja, dwie wojny światowe, kultura półproduktów i fast foodów zabiły brytyjską kuchnię. Teraz przeciętny Brytyjczyk nie umie ugotować nic bardziej skomplikowanego niż tosty z fasolą, a supermarkety, monopolizując rynek, dyktują swoje zasady. Maksymalny zysk, minimalne koszty, chemia zamiast jakości. James przypomniał sobie, jak wcześniej w Londynie kiedyś wszedł do Whole Foods, elitarnego supermarketu, gdzie powinny być sprzedawane organiczne i jakościowe produkty. Ceny tam były kosmiczne. Pomidory po 6 funtów za kilogram, kurczak po 15 funtów, chleb po 5 funtów. Kupił coś na próbę, wydał 30 funtów, a w domu spróbował i rozczarował się. Tak, trochę lepsze niż w zwykłym Tesco, ale niewiele. I tak pomidory były wodniste, kurczak twardy, chleb suchy. A tu, w zwykłej Biedronce, kupował produkty lepsze niż w elitarnym Whole Foods i płacił 5 razy mniej.
Po miesiącu życia w Warszawie James przybył na wadze, kilogramy 3. Ale to nie był tłuszcz, tylko mięśnie i zdrowie. Lepiej jadł, lepiej spał, więcej się ruszał, bo miasto było wygodne do pieszych wędrówek i rowerów. Skóra stała się czystsza, energii przybyło, humor się poprawił.
Zrozumiał, że w Londynie był w stanie chronicznego stresu i niedożywienia. Nie w sensie ilości kalorii, ale w sensie jakości odżywiania. Organizm nie otrzymywał potrzebnych substancji, bo jedzenie było ubogie, przetworzone, martwe. James założył bloga o swoim doświadczeniu. Nazwał go Brytyjczyk w Polsce. Jedzenie, które straciłem i znalazłem ponownie. Pisał posty o swoich odkryciach, o pomidorach, które pachną, o mięsie, które nie zamienia się w gumę, o chlebie, który chrupie, o targach, gdzie można porozmawiać z rolnikiem, który wyhodował twoje śniadanie. Blog szybko zyskał popularność. Okazało się, że tysiące Brytyjczyków za granicą przeżywało to samo. Szok z jakości jedzenia w innych krajach i obrzydzenie do tego, co sprzedaje się w brytyjskich supermarketach. Wielu pisało, że myśleli, że problem jest tylko u nich, że ich kubki smakowe się zepsuły. Ale nie, problem był w samym jedzeniu. James otrzymywał wiadomości od ludzi, którzy zamierzali przeprowadzić się do Polski właśnie z powodu jego postów. Ktoś pisał, że pracuje zdalnie i może mieszkać gdziekolwiek, więc czemu nie w kraju, gdzie jakość życia jest wyższa przy tej samej pensji? Ktoś był emerytem i szukał miejsca, gdzie brytyjska emerytura pozwoli żyć godnie. Ktoś po prostu zmęczył się Wielką Brytanią, drożyzną, szarością, złym jedzeniem. James nie reklamował Polski specjalnie, po prostu dzielił się doświadczeniem. Ale jego posty rezonowały, bo mówiły prawdę, którą wielu czuło, ale bało się wypowiedzieć. Że życie w Wielkiej Brytanii stało się nieznośnie drogie i niskiej jakości, że obiecany dobrobyt po Brexicie okazał się kłamstwem, że proste przyjemności, jak smaczna kolacja, stały się niedostępne dla klasy średniej. Pewnego dnia jego post trafił do brytyjskiej gazety The Guardian. Dziennikarz napisał artykuł „Dlaczego młodzi Brytyjczycy wyjeżdżają do Europy Wschodniej?” A historia Jamesa stała się jednym z przykładów. Artykuł wywołał burzliwą dyskusję. Ktoś oskarżał wyjeżdżających o zdradę, ktoś zazdrościł, ktoś po prostu smucił się, rozumiejąc, że kraj zmierza w przepaść.
James nie czuł się zdrajcą. Urodził się w Wielkiej Brytanii, kochał swój kraj, ale nie był zobowiązany dla niego cierpieć. Jeśli system uczynił życie zwykłego człowieka tak drogim i niskiej jakości, że trzeba wyjeżdżać dla podstawowych rzeczy jak normalne jedzenie, problem nie jest w ludziach, ale w systemie.
Minęło pół roku. James całkowicie zaaklimatyzował się w Warszawie. Nauczył się podstawowego polskiego, znalazł przyjaciół, poznał miasto. Jego kontrakt przedłużono o kolejne 2 lata. Był zadowolony. Nie chciał wracać do Londynu. Przyjaciele z Wielkiej Brytanii przyjeżdżali do niego w odwiedziny. Zabierał ich na targ, do supermarketów, do restauracji. Wszyscy reagowali tak samo. Najpierw niedowierzanie, potem zdziwienie, potem zachwyt, potem smutek z uświadomienia sobie, jak źle jest z jedzeniem u nich w domu. Jeden z przyjaciół, Tom, powiedział po kolacji w polskiej restauracji, że wstyd mu się przyznać, ale zapomniał, jaki powinien być smak prawdziwego jedzenia. W Wielkiej Brytanii jadł, żeby napchać żołądek, nie więcej. Tu poczuł przyjemność z jedzenia po raz pierwszy od lat. James skinął głową. Czuł to samo. Jedzenie przestało być rutyną, a stało się radością. Każdy posiłek był małym świętem, bo produkty były prawdziwe, smaczne, jakościowe. Napisał o tym na blogu, że jedzenie to nie tylko kalorie, to kultura, to przyjemność, to związek z ziemią, z tradycjami, z samym życiem. Kiedy ten związek się zrywa, kiedy jedzenie zamienia się w plastikowy produkt o długim terminie przydatności, człowiek traci coś ważnego. James nie chciał już wracać do kraju plastikowych pomidorów, gumowego kurczaka i miękkiego chleba, który nie twardnieje tygodniami. Znalazł miejsce, gdzie jedzenie było prawdziwe, gdzie za niewielkie pieniądze można było jeść jak król, gdzie przyjemność ze śniadania, obiadu i kolacji była dostępna dla każdego. Stał przy oknie swojego warszawskiego mieszkania. Trzymał w ręku kanapkę z wiejskim chlebem, domową kiełbasą i świeżym pomidorem i myślał o tym, jak jeden prosty produkt, pomidor, który pachnie, zmienił jego życie. Otworzył mu oczy na to, co stracił, żyjąc w Wielkiej Brytanii, i pokazał, że można żyć inaczej. Brytyjskie pomidory to plastik. Tu pachną i są smaczne. I dotyczy to nie tylko pomidorów, ale całego jedzenia, całego życia, całego wyboru, który podjął, przeprowadzając się do kraju, który na Zachodzie jest niedoceniany, ale który zachował to, co Wielka Brytania dawno straciła – jakość prostych ludzkich radości.